Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie w następnym, już trzecim odcinku naszej serii o Cities in Motion. Robson z tej strony, pozdrawiam Was. Słuchajcie, ostatnio zbudowaliśmy naszą pierwszą linię tramwajową. Jak możecie już zauważyć na pierwszy rzut oka, nie próżnowałem przez ostatni tydzień i moich linii tramwajowych jest już, jest już sześć. Mamy otramwajowane całe tutaj dolne miasto. Mamy mnóstwo linii tramwajowych, które może wyraźnie pokażę Wam, wyłączając na chwilę wszystkie linie, wszystkie przystanki. Poukrywajmy. O, żeby nam nic tu nie przeszkadzało. I teraz nasze linie tramwajowe, jak widzicie, poruszają się tutaj głównie. Tu, gdzie zaczynaliśmy naszą pierwszą linię, na środkowej alei. Oraz zbudowaliśmy parę linii okalających całe miasto ze wszystkich stron. Mamy już, z tego co pamiętam, trzy pętle tramwajowe. Pierwsza jest ta, którą zaczęliśmy z zajezdnią. Drugą pętlę mamy tutaj, którą rozważałem w poprzednim odcinku. Następną pętlę mamy tutaj, również rozważałem to miejsce pod, w poprzednim odcinku pod pętlę tramwajową i tutaj mamy nawet zajezdnię dodatkowo zrobioną. I to na razie jest tyle. Mamy kilka takich mim końcowych pętli, można to nazwać. Tutaj musieliśmy zrobić podziemną pętlę, ponieważ inaczej nasze tramwaje się klinowały. Bardzo mało miejsca tutaj było. Ci, którzy uważnie oglądali poprzednie odcinki, pewnie pamiętają, co tu stało. Brama Brandenburska. Tak, zgadza się. Przez przypadek budując tutaj tramwaj udało mi się, e, <laughs> mówię to dowcipnie oczywiście, udało mi się zniszczyć bramę brandenburską. No trudno, na szczęście nie było tam miejsc pracy, więc nie jest to żadna wielka strata dla naszych, e, dla naszej sieci komunikacji. Co na dzisiaj? Tak jak obiecywałem, dzisiaj budujemy metro. Dzisiaj budujemy pierwszą linię metra. Musimy wymyślić na początku, jak ona ma iść, ponieważ metro jest to duża inwestycja i ciężko nam będzie zmienić później rozkład metra. Metro musi również łączyć większe odcinki, czyli no nie powinniśmy budować metra, które pokrywa się z linią tramwajową. Tym zajmują się właśnie tramwaje. My musimy zbudować metro, które będzie łączyć jakieś wyspy. Zbudowanie metra tylko tutaj na Dolnym Mieście jest bez sensu, bo to metro w ogóle nie spełni swojej roli tak naprawdę, bo jest to za krótki odcinek dla niego. Jest kilka pomysłów z mojej strony. Na pewno chciałbym zahaczyć tutaj o ten budynek, ponieważ z tym budynkiem związana jest ta misja, w której y, musimy zbudować linię metra docierającą do tego budynku. Musimy tam również zbudować linię tramwajową i autobusową. Y, już jest, i trolejbusową. O, musimy wszystkie cztery podstawowe środki komunikacji miejskiej doprowadzić. Nie rozumiem, czemu linia tramwajowa nie bardzo działa, bo zdaje mi się, że jakbym włączył przystanki, to tam dokładnie tuż obok tego jest przystanek.
Dokładnie, tu jest przystanek, ale nie bardzo widzę postęp w linii tramwajowej. Możliwe, że ten postęp jest zbiorowy, nie wiem, zobaczymy później. Nagroda i tak nie jest powalająca, osiem tysięcy to my robimy tutaj w parę chwil. Popatrzcie w ogóle można na nasz budżet. W naszym budżecie zarabiamy już dwieście pięćdziesiąt tysięcy simoleonów, jak to ustaliliśmy w poprzednich odcinkach, na tydzień. Naszym pracownikom podnieśliśmy nieco pensję, żeby byli bardziej zadowoleni. A nasze bilety oscylują w granicach właśnie takich, oj, zależy od wskaźnika gospodarczego. Jeżeli nie wiecie, dlaczego wasze ceny biletów fruwają w górę i w dół, co jest elementem utrzymującym gracza mm, na poziomie jakiejś rozrywki, żeby miał co klikać w trakcie gry, tylko po to chyba to dodane, to żeby wiedzieć, skąd to się bierze, możecie wejść w panel danych, w panel wykresów, panel tutaj wykresy miejskie i ten tutaj w drugim rzędzie ostatni to jest wskaźnik gospodarczy. Jeżeli ustawicie go sobie na dłuższy widok, jakiś miesiąc, on idzie w taki sinusoidzie i sobie się zmienia. Jeżeli on rośnie, to ceny biletów będą chciały rosnąć, będą robić się za tanie. Natomiast jeżeli on spada, musicie bardzo szybko redukować ilość biletów, znaczy cenę biletów waszych, o tak, żeby ta ilość się zgadzała. Również zauważycie, że jeżeli pójdziecie w widok miesięczny, to wraz ze wskaźnikiem gospodarczym pokrywa się ilość samochodów w mieście. Kiedy ten wskaźnik jest powyżej zera, samochody, znaczy zbliża się do zera, samochody rosną, jak widzicie, ma to ta sama skala pozioma. To ilość samochodów się zwiększa, natomiast jak wskaźnik spada, ilość samochodów się zmniejsza i tak dalej. Trzeba to niestety brać pod uwagę. Jak tutaj grałem przez ostatni tydzień w naszym cudownym mieście, miałem mnóstwo problemów z przerabianiem dróg i rozwiązaniami komunikacyjnymi. Na przykład o pochwalę się, no tutaj cały ten węzeł, cały ten most jest zbudowany przeze mnie, żeby rozładować, uwaga, uwaga, no tutaj ten węzeł też cały przebudowałem, żeby rozładować trafik na tej tutaj autostradzie. A ta autostrada, przez to, że była zapchana, blokowała całą drogę tutaj, przy okazji naszym autobusom blokowała przejazd, oraz ta autostrada była zapchana aż dotąd i zapychał się przejazd i zapychały się wjazdy tutaj do tuneli, do obydwu. Ten tunel też jest nowy, nie było go jeszcze niedawno. I <laughs> jak widzicie, korek na tym zjeździe, dlatego dodałem ten, na tym zjeździe korek przez pół miasta tak naprawdę odbijał się na naszym ruchu w ulicach. Trzeba na to zwracać uwagę, trzeba patrzeć, gdzie są, gdzie są źródła zatorów. Niestety to, jak jeżdżą samochody w Cities in Motion, jest mocno ułomne i no, są co najmniej głupi kierowcy. <laughs> Dobra, zabieramy się za nasze metro. Jak już mówiłem, zaliczamy naszego Burj Al Arab. Mhm. Może uda nam się, chociaż to jest strasznie blisko i bez sensu, dlatego na razie ominiemy Petronas Tower, bo byłoby bez sensu, gdybyśmy z Petronas Tower połączyli się tutaj do Burj Al Arab. Jezu, jaka nazwa. Eee, I skierujemy się... Hmm. Szkoda, że to nie Twitch. Gdyby to był Twitch, zapytałbym was, gdzie mam się skierować, ale muszę to sam wymyślić. Myślałem o tym ostatnio, ale powiem wam szczerze, że tamta koncepcja poległa, bo chciałem pociągnąć na tą wyspę aż tutaj, ale to jest troszeczkę za daleko, to jest przez całą mapę na skos, to będzie bez sensu. Dobra, to może zróbmy to tak.
Co tutaj robi taka droga? Nie wiem, nie pytam. <laughs> Głupie pytanie. E, <laughs> wracając do tematu. Hmm, co wy na to? Musimy znaleźć pustą przestrzeń, żeby pociągnąć sobie zajezdnię zrobić. Może, hmm, żeby... Tutaj mamy piękną, wielką pętlę zbudowaną. Nie wiem, czy ona była w ostatnim odcinku, bo nie pamiętam, w którym momencie. Wydaje mi się, że ją zbudowałem po naszym ostatnim odcinku, albo tuż przed. Coś w ten deseń. To jest duża pętla, na której, jak widzicie, na razie wykorzystuję tylko jakby trzy przystanki, trzy pary przystanków, reszta przystanków jeszcze jest nieużytkowana. Ogromna ilość ludzi po tej pętli się porusza, czasami po dwieście osób na jednym przystanku na godzinach szczytu. I tu chciałbym zrobić na samym środku, albo tutaj przy tramwaju chciałbym zrobić stację metra jeszcze dodatkowo, najprawdopodobniej gdzieś tutaj, żeby mieli blisko stosunkowo do wszystkiego. Więc mój pomysł jest następujący. Zbudować stąd, z tego naszego Burj Al Arab, przez środek tutaj miasta tędy, następnie tutaj do góry pociągnąć, tutaj gdzieś znaleźć sobie fajne miejsce, gdzie w przyszłości będę chciał zbudować pętlę. Czyli popatrzmy, to jest taka spokojna okolica. A jakie to są kategorie budynków? Spójrzmy może. Budynki. Co tutaj? Głównie mieszkalne, troszeczkę usług, park, stadion. Hmm, hmm, hmm. Zrobimy najwyżej gęściej przystanki. Dobra, zacząłbym budować, zastanawiać będę się później. Dobra. Pamiętajcie, że na końcu takiej pętli naszej tramwajowej, musi, fu, tramwajowej metra, musimy mieć e, jakieś nawrotkę, żeby te nasze metro nieszczęsne mm, nie podróżowało w nieskończoność. Zobaczmy, jak tu wyglądamy z gruntem. Mocno nam grunt schodzi w dół pod wodą, ale chyba damy radę ją tam zrobić. Dobra, zacząłbym robić dość głęboko tą linię metra. Powiedzmy na tylu. To będzie drożej, ale bardzo nam się to potem opłaci. Jesteśmy na minus sześćdziesięciu metrach, no troszeczkę za głęboko poszedłem. Takie... O, czterdzieści osiem to jest dokładnie to, o czym myślałem. Teraz Burj Al Arab i pociągnąłbym naszą linię metra tutaj. Widzicie ten przystanek autobusowy? Ja bym naszą linię metra zrobił tak, że może nawet Petronas Tower objęła. Będzie ciężko, ale musiałby być na tej ulicy tutaj wtedy linia metra. Hmm. Nie, bo nam się na dolnej ulicy zrobi stacja, na tej podziemnej. To będzie bez sensu wręcz. Dobra. Ojejku, jejku. Czy tam to droga ekspresowa, to może by się nie zrobiło. Dobra, zrobimy tutaj, nie ma się co zastanawiać. Widok pionowo z góry, żeby widzieć, bo przy takiej głębokości to już duże zakrzywienie. Gdzie tutaj potem warto zbudować te linie? Tam jest nasza pętla, do której chcemy dojechać. A, więc ja bym pociągnął naszą linię tędy. Tu, może przy naszym centrum handlowym. Trochę bym zahaczył. To zróbmy o tak. Tak. Okej, pięknie. Widzicie, jak to się ładnie układa? Mhm. O, teraz tutaj pod tą ulicą, do której chciałem to właśnie zrobić, żeby ta cała stacja doszła. Super.
Teraz w tamtą stronę jakoś musimy. Chcę dojechać do opery w Sydney, a skończyć tu gdzieś na tej wyspie naszą linię, więc... No cóż, muszę to jakoś przemyśleć. Tutaj. O dobra, może zrobimy to tak, żeby... Dobra, zróbmy to pod tą drogą, niech sobie idzie. Pod tą pętlą. No tutaj widzicie, musimy iść głębiej troszeczkę pod wodę. Pewnie zaraz, że za długa jest droga, tak myślałem. Dobra, to zrobimy tutaj, sobie ją skończymy na razie. Ok, mamy ją skończoną i zaczynamy budować dalej. Jak widzicie, zgromadziłem ogromny, <laughs> że tak powiem, budżet na tą inwestycję. Powiedziałem, że ona pożre potężnej ilości pieniędzy, więc nawet przygotowywałem się ostatnie parę dni. Nie mogę stawiać obiektów na wodzie. Co ty nie powiesz? O, jaka tam jest wyrwa, widzicie, co tam się dzieje? Trudno, trzeba dać trochę niżej. Teren jest zbyt pochyły, ale już, o, dokładnie, jak już troszeczkę się ułoży. I jeszcze raz, o, znowu na czterdzieści osiem metrów wracamy. Tutaj zrobiłbym naszą, tu na środku, miejsce, na którym będę w stanie zbudować kiedyś jakąś pętlę autobusową sensowną, bym to zrobił. A żeby zarazem objęło jak najwięcej budynków i może tutaj usługowo, bo to jest usługowo troszeczkę w tym miejscu bardziej. Jak odpalimy panel danych, to co zobaczycie, widzicie ile to jest usług? Ja bym tu faktycznie gdzieś na tym skrzyżowaniu zrobił pętlę wtedy. Metro. Oj, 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 no tak, o, skiepściłem troszeczkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, miliard razy w dół. Okej. Dobra, robimy tak, tak. Ojejku, jejku. Tak. Tutaj na tym skrzyżowaniu będzie nasza pętelka. Może jeszcze przed zjazdem z wyspy zrobimy jedną stację. O, tutaj podwodną nawrotkę. Zobaczmy, jak wygląda Sydney. O. Wróć. Gdzie jest Sydney? Tu była kiedyś opera w Sydney. Cholera jasna. No jakby mordę strzelił, to była opera w Sydney. Ja jej nie niszczyłem, przysięgam. Ale jasna, to chyba jest ten element odblokowanego miasta, czyli nasze miasto się rozwija troszeczkę tak, jak my budujemy, no ale nie zawsze jest to, że tak powiem, zachowaniem dobrych budynków. Uj, aż mi się złe słowa nasuwają. No, jak to możliwe? Przecież nie powinno się zniszczyć takie miasto. No przecież ja takiego błędu nie popełnię. No chyba, że coś przez przypadek kliknąłem i sobie nie, zdała, nie zdaję sprawy teraz. Dobra, szybka zmiana planów, więc będzie. Pociągniemy tutaj pod ulicą. Zobaczmy. Nie wiem, jakie tu są domki, ale znalazłem sobie takie miejsce, gdzie mogę linię tramwajową skrzyżować z tym. Czyli powiedzmy na przykład... No niech będzie, że tutaj. Tak na środku tej wyspy niech sobie będzie. O, to może właśnie wtedy pociągniemy Nie mogę dodawać obiektów na wodzie. Fajnie. A to znowu jakiś rów mariański. Tak. To pociągniemy tędy. Widzicie, tam to dno wygląda tragicznie na dole. O, jak pięknie. Dokładnie takiego miejsca szukałem jak to. Ta droga będzie już zaraz za długa. A my i tak musimy zacząć szukać miejsca na zajezdnię. Mam pomysł, żeby zrobić zajezdnię tutaj przy lotnisku i wtedy dwie linie można stąd pociągnąć fajnie. Ale i tak muszę za chwilkę tą linię skończyć. Ok, skończyłem ją. I znów się do niej podłączę. Dobra. I tu gdzieś zrobimy sobie pętelkę wspólną, żeby dwie linie się mogły do niej podłączyć. Tu jest jeden wyjazd. Okej. O, zrobimy to tak. I tutaj zrobimy taki dość ostry zakręt. Teren jest zbyt pochyły. O, jak widzicie, aż do sześćdziesięciu. A to... Nie, nie, jednak nie do sześćdziesięciu aż, ale do czterdziestu ośmiu. I tutaj wyjedziemy sobie na powierzchnię przy samym tenkim lotnisku. zero metrów i super. Chociaż zepsułem, bardzo mocno z tego wynika, że zepsułem. Eee, czekajcie, czekajcie, bo tutaj chciałem zrobić tą stację. No i mi to totalnie nie wyszło, jak widać, na załączonym obrazku. E, ok, minus czterdzieści osiem z powrotem. Dobra, tędy. Tutaj. I nawracamy teraz, powolutku idąc w górę. I tutaj zbudujemy sobie zajezdnię. Proszę bardzo. Widzicie, tu będzie nasze piękne miejsce na zajezdnię. Troszeczkę uszkodzimy, co prawda to jedną rzecz, ale to nie boli aż tak bardzo. Duża zajezdnia, podstawowa zajezdnia, trzydzieści miejsc. Duża zajezdnia, sześćdziesiąt miejsc. Różnica w cenie dwukrotna. Problem tego wszystkiego jest taki, że nie zbudujecie zajezdni jeszcze raz. Ale my się nie stresujemy. O, proszę bardzo, upchniemy ją sobie tutaj ładnie między tymi budyneczkami. Pięknie, widzicie, nawet nic nie musieliśmy wyburzać. Mamy naszą piękną zajezdnię. Teraz musimy zbudować naszą piękną pętlę na końcu tej linii. Ok, wchodzimy w widok podziemny. Ok, pobieramy pojedyncze tory do budowy, bo nie są nam potrzebne dwa. Ok. I teraz musimy zejść aż czterdzieści osiem metrów pod, pod ziemię, że tak to ujmę. I robimy taką, no łezkę. No tak, to nigdy nie jest proste. Za mało miejsca pod budowę.
O, coś, coś się udało. Nie, nic się nie udało. Dobra, zrobimy na lekkim oszustwie. Zamkniemy to tutaj, tą, ten zakręt, a ten zakręt teraz... Hm. Jest! Udało się! Mission accomplished. Bomba. No to mamy nawrotkę. Zajebiście. Teraz bierzemy stację. Stacja metra z biletomatem, rozkładem jazdy i lepszym oświetleniem. Dokładnie taką stację weźmiemy. Musimy zbudować, jak widzicie, naszą stację z tej strony. Ok, jest nasza pierwsza stacja naszego metra. Teraz. Gdzie naszą drugą stację? Wiecie co, może ja wyłączę w ogóle przystanki autobusowe i tramwajowe, bo mnie zdenerwują tylko. Ja wiem, gdzie są pętle, to mi wystarczy. I linię też powyłączam na razie. Ok. Mm, ojoj. No tak, dobrze, stację. Słuchajcie, tu jest nasza pierwsza stacja. Jak widzicie, zasięg nie jest powalający. I teraz tu nam idzie pięknie dalej ta linia. Niech ona sobie tędy idzie. Na pewno stacja musi się pojawić tutaj, więc zrobiłbym tam w jedną stronę, a po drugiej stronie ulicy w drugą. Udało się, pięknie. Teraz coś po środku bym znalazł, no bo w sumie faktycznie czemu nie? Mało domków to tutaj będzie ochor... Albo nie, tu jest niepotrzebna. Niech to metro będzie szybkie, a nie dokładne, o tak to nawet nazwał. No i tutaj pięknie stację. Mam nadzieję, że to się wszystko super ułoży. Super. Bomba. Następna stacja przy pętli. Ok. Następna stacja dopiero tutaj. Trochę dziwnie, no ale niech już będzie. Na wylotówie? Tutaj na wylotówce ją umieścimy. Jak widzicie, bardzo głęboko jest to metro. Celowo, żeby się nie kłóciło z żadnymi drogami. E, tutaj teraz musimy to umieścić jakoś ładnie. Może o tak to zróbmy. Żeby były po jednej stronie ulicy obydwie. Ok. Widzicie, bardzo mało obejmuje metro, ale w metrze nie chodzi o to, żeby te stacje obejmowały jak najwięcej domków, tylko w metrze chodzi o to, żeby było dobrze zrobione, szybkie i żeby było dobre rozwiązanie z trasami, czyli żeby razem te stacje pokrywały w połączeniu z liniami tramwajowymi i autobusowymi pokrywały duży rejon, czyli żeby one były blisko węzłów komunikacyjnych. Dlatego na przykład idealnym rozwiązaniem jest, są tutaj ten węzeł i ten węzeł. To, że te stacje do tych węzłów dochodzą. Jak widzicie, tutaj nie do końca dochodzi ta stacja do tego węzłu. No a najgorsze jest, że prawdopodobnie jak tam zbudujemy stację, no nie, na szczęście się pojawiło na powierzchni. Dobra, słuchajcie, to zrobimy taki myk. To zrobimy podwójną stację, bo ta stacja obejmie nam całą tą pętlę. Trudno, że są blisko siebie, przeżyjemy to jakoś. Mm. No tam w sumie można było zrobić ją dalej dzięki temu.
I tak, i tak byśmy tak naprawdę tych dwóch stacji nie obsłużyli, w sensie yy, budynków, nie obsłużylibyśmy tutaj Petronas Tower, więc może lepiej, że nawet te stacje tak rozmieścimy. Widzicie, one się idealnie zazębiają. Dobra. Mm, jeszcze na tej wyspie bym tylko zrobił tutaj jedną stację. Gdzie tam jest jednokierunkowa, tu jest jednokierunkowa. To jest jakieś osiedle? To po co tam robić stację? Nie, to będzie bez sensu. Wyjście z... Jasne, że to jest osiedle. Nie, to tam autobus się puści. Dobra. E, otwieramy naszą linię. Znaczy otwieramy, tworzymy naszą linię. Linia numer jeden, metro. Startujemy. No i teraz który był w którą stronę? Dobrze, ten był w tą stronę. Może sobie włączę widok podziemny, będzie troszeczkę lepiej widać, jak idzie linia. Czy przypadkiem nie popełniłem jakiegoś błędu? O, tutaj bym popełnił prawie. Tutaj nie widzę w ogóle. O, jest ten i ostatni jest tu i w drugą stronę. Tak naprawdę tam nie są potrzebne dwie stacje. Nie wiem, czy ktoś zwrócił na to uwagę. Na końcu wystarczyłaby jedna, ale z przyzwyczajenia zawsze robię dwie, bo zdarzało mi się już nieraz przedłużać linię albo robić tak zwane linie przelotowe, czyli jedna korzysta z tej pętli, a druga ma... dołożyłem nowy tor i druga jedzie gdzieś dalej. Teraz rozkład jazdy, nie cackałbym się z tym za bardzo i zrobił go co godzinę. Hmm, dlaczego? Ponieważ na sto procent będzie duży ruch. To jest prawie pewniak. Metro zawsze na początku długo odpala, chociaż nie zawsze, to jest złe powiedzenie, nie zawsze. Czasami metro od razu wypala jako najbardziej dochodowa linia. Natomiast możecie, możemy się spodziewać od razu mm, po zrobieniu naszego metra, że nasze zyski zdecydowanie wzrosną i bardzo szybko zwróci nam się taka inwestycja. I mniej więcej w tym momencie możemy wtedy zapomnieć o jakimkolwiek problemie finansowym w tej grze. Zrobienie metra zazwyczaj wiąże się z tym, że nasza, nasza linia, nasza firma jest najbardziej dochodową rzeczą, jaką możemy zrobić. Zacznijmy od tego małego metra, bo po co nam więcej? trzysta trzydzieści sześć miejsc, ekonomiczny, tani. Potrzebujemy ich z zapasem powiedzmy sobie jedenaście. Będzie nas kosztować dwieście dwadzieścia tysięcy. Wow, przeznaczyłem taki budżet na to metro, że aż się zdziwiłem, że mi wyszło. Za dużo mniej. No i zobaczmy teraz, jak nasze metro będzie się rozwijać. Czy jacykolwiek ludzie będą chcieli z tego korzystać. Zobaczmy. Jest pierwszy klient. Tu już jest siedmiu klientów. Uuu, mam wrażenie, że to metro to jest strzał w dziesiątkę. To jest dwóch klientów, trzech klientów, ośmiu klientów, dziewięciu klientów. Uuu. No. Tak wyglądają mniej więcej podstawy tworzenia metra Cities in Motion. Pamiętajcie, metro jest właśnie, metro jest tym środkiem komunikacji, którym łączymy odległe punkty. Nie będziemy starać się metra budować tak, żeby na przykład tą małą wysepkę tutaj całą ob, o, okryć siecią metra, siecią podziemnych tuneli. Jeżeli nam się to uda, czyli na przykład będziemy mieli dużo krzyżujących się linii w sumie i moglibyśmy na każdej z nich zrobić stację gdzieś w trochę innym miejscu, nie wszystkie razem, aczkolwiek stacje przesiadkowe w metrze są bardzo ważne, No to możemy to tak zrobić, wtedy cała wyspa będzie sobie pokryta yy, liniami metra. Natomiast nie ma sensu na siłę budowanie gęstej sieci metra. Lepiej jest zbudować dobrą sieć, która pokrywa całą wyspę. Jak widzicie, ta linia zaczyna tutaj u góry i przez całą wyspę jedzie na sam dół. Na przykład następna linia byłaby bardzo wskazana zacząć z tej pętli tutaj, którą mamy obecnie, tej zajezdni, może bardziej tak, przejechać przez lotnisko, zawrócić sobie znowu, pod, zrobić tunel odchodzący stamtąd albo pod lotniskiem, przejechać tutaj przez te wszystkie miasta dookoła, przez elektrownię, przez osiedla i tutaj od dołu sobie wrócić i gdzieś zrobić pętlę tu albo z powrotem nawet do tego samego. Nie wiem tylko, czy ta linia nie byłaby za długa. Więc można by na przykład tutaj wtedy zrobić dodatkową pętlę albo zajezdnię z pętlą i wtedy stąd na przykład szłaby kolejna linia, która z tą się będzie krzyżować na naszej zajezdni i będzie szła tutaj do góry i na tą stronę wyspy i tu aż na górę. I wtedy już zaczynamy pokrywać bardzo szerokie e, połacie naszej mapy. W metrze właśnie najbardziej wskazane jest to, żeby linia pokrywała jak największe obszary z jak najmniejszą ilością przystanków. Te przystanki muszą być tylko w kluczowych miejscach. Jak widzicie, tutaj wystarczyło. sto siedemdziesiąt osób czeka już na przejażdżkę, dwieście osób czeka na przejażdżkę naszym metrem. Jak widzicie, o to właśnie chodzi w metrze, żeby właśnie bardzo dużo ludzi chciało poruszać się metrem. Odciążycie dzięki temu tramwaje, odciążycie dzięki temu autobusy. Zauważycie to bardzo szybko. Na liniach, na których dotychczas było bardzo dużo ludzi, na przykład tutaj na tramwajowej linii numer dwa u mnie było bardzo dużo ludzi cały czas, nie wiem, może się uda to jeszcze pokazać, ale nie tramwaj, linia, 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 linia dwa. Widzicie, średnio dziennie siedem tysięcy pięćset osób chciało jeździć tym tramwajem. Natomiast, albo jedynka, to jeszcze lepiej, lepszy przykład w sumie. No, może nie lepszy, dobrze, źle powiedziałem. Ona lepsza jest na tych krótkich odcinkach, ale ona się niewiele zmieni, bo tutaj nie ma tram-, nie ma metra, które by to odciążyło. Na tej linii naszej jedynce szanownej żeśmy wybrali chyba najlepszą aleję w całym mieście, żeby ją tutaj zbudować. No więc cóż, co mogę wam jeszcze powiedzieć? Tak się mniej więcej buduje metro. Wszystkie ważne rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę budując metro, poruszyłem w tym odcinku. Będziemy dalej budować oczywiście. Jak prawdopodobnie wrócimy w następnym odcinku, to moje metro będzie, moja sieć metra będzie już liczyć troszeczkę więcej linii. Prawdopodobnie będzie linia druga dodana, tak jak już opowiadałem przed chwilką, tutaj dookoła, idąca naszej wyspy z drugiej strony. I postaram się wtedy przesunąć całą moją sieć, rozwinąć ją właśnie w tamtym kierunku. Czyli może pokażę na powierzchni. Po tej stronie od Central Parku, czyli po zachodniej stronie od Central Parku postaram się stworzyć metro i o to całe osiedle pokryć jakimiś autobusami, które pozwolą tym wszystkim ludziom do centrum dojechać. Również pomyślę nad liniami trolejbusowymi. Prawdopodobnie linię trolejbusową postaram się zbudować tutaj, w tym miejscu, które jest pokryte tylko jedną linią numer cztery. Mm, tutaj dookoła tego parku zrobię linię trolejbusową na tą pętlę piękną tutaj. Wykorzystam dzięki temu jeden z przystanków, który stoi teraz całkowicie nieużywany. Pokażę Wam wtedy, jak budować trolejbusy. Nie jest to nic szalonego, ani szczególnie innego niż zwykłe autobusy czy tramwaje, bo trzeba położyć przewody pod trolejbus, a przystanki są autobusowe, więc nie jest to jakaś szczególna różnorodność. Będzie to moja pierwsza <laughs> linia trolejbusowa w Cities in Motion, a może druga, przepraszam, pierwszą budowałem dla śmiechu i mi za bardzo nie przypadła do gustu. Natomiast zobaczymy, jak to idzie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Mam nadzieję, że w swoim, w swoich miastach Cities in Motion również będziecie wiedzieli teraz, jak zrobić metro i jak je połączyć z istniejącą siecią autobusów i tramwajów. Zapraszam Was na następne odcinki. Zapraszam Was również tych, którzy nie widzieli poprzednich odcinków i nie wiedzą, o co chodzi. Zapraszam Was do obejrzenia ich na naszym kanale, na Fractal Squad, żebyście wiedzieli, dlaczego mamy takie dziwne pętle autobusowe, dlaczego tak, a nie inaczej zbudowaliśmy naszą sieć. Jeszcze na koniec, tylko zanim się pożegnamy, pokażę Wam, o, spójrzcie, jak tutaj ceny metra, które dotychczas nie były aktualizowane, się zmieniają, natomiast o, ceny tramwai tracą na znaczeniu, ponieważ żeśmy zastąpili na paru mm, ważnych trak, trakach, szlakach komunikacyjnych, traktach komunikacyjnych, o, zastąpiliśmy nasze tramwaje metrem i dlatego one troszeczkę lecą na łeb na szyję. Natomiast ogólnie już jesteśmy troszeczkę do przodu z przychodami. Z metra zarabiamy na razie skromne siedemnaście tysięcy. Nie zdziwię się, jak za kilka dni w grze, oczywiście, a za tydzień, jak się będziemy widzieć, jak tutaj ta liczba będzie już co najmniej sześcio- lub siedmiocyfrowa. Dziękuję Wam więc za uwagę. Był z Wami Robson. Do usłyszenia i pozdrawiam Was serdecznie. Hej!